Siema Tomek.
Dzień dobry, dzień dobry.
Mam takie okulary. Dla graczy. Filtrują niebieskie światło. Powiesz o nich coś ciekawego?
E, powiem, ponieważ dzisiaj wszystko zweryfikujemy.
Cześć siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym materiale skupimy się na niebieskim świetle z monitorów, jak i na okularach dla graczy, takich wiecie, z filtrem niebieskiego światła. Na ile to ma prawo działać? Czy to w ogóle działa? I opowiem o tym na przykładzie, który przysłała mi jedna z firm produkujących taki sprzęt. I co ciekawe, jest to też produkt medyczny. Ale jeżeli coś nazwiemy tym produktem medycznym, to czy to od razu daje mu walidację i znaczy, że działa, jest skuteczne i powinniśmy to stosować na ślepo? I dzisiaj też nie chcę Wam mówić, że no tak, nosiłem te okulary przez tydzień i było super, albo przez dwa tygodnie i było ekstra, czy też nie było ekstra. Dzisiaj chciałbym to zrobić bardziej naukowo, dlatego też o pomoc w przygotowaniu tego materiału poprosiłem Stilgara, do którego pojechałem z tymi okularami. Sprawdziliśmy, jak one reagują na poszczególne światło, czy one cokolwiek blokują i w naukowy sposób powiemy sobie o tym właśnie niebieskim świetle. Ale zacznijmy od podstaw. Mit niebieskiego światła wziął się w zasadzie z jednych konkretnych badań, gdzie naukowcy wyciągnęli czopki z oka szczura, a następnie naparzali w nie niebieskim laserem. Po czasie zaobserwowali degradację tychże czopków. Więc wniosek jest prosty. Niebieskie światło jest złe i nam szkodzi. Problem jest tylko taki, że te wartości są absolutnie nieporównywalne do niczego, ze względu na to, że laser, który został wykorzystany w tych badaniach, był wielokrotnie, wiele set tysięcy razy mocniejszy niż monitor, a kilkaset razy mocniejszy niż światło słoneczne. Bo uwaga, teraz szok być może dla wielu, ale światło niebieskie jest wszędzie. No chyba że go nie ma, ale... Światło niebieskie jest wszędzie, jest jedną ze składowych światła widzialnego. I jak popatrzymy sobie na taki rozkład spektralny tego, co jest za oknem, zobaczcie, to są warunki za oknem, w których poprosiłem Stilgara, żeby zmierzył mi ilość tego światła wpadającego i jak ono wygląda na spektrofotometrze. A teraz odwróćmy się w stronę monitora, z którego Tomek korzysta na co dzień i mając spektrofotometr na wysokości wzroku, tego światła jest wielo, wielokrotnie mniej. Więc dlaczego, mimo tego, że to niebieskie światło jest tak złe, nikt nie mówi nam, że powinniśmy nosić filtr niebieskiego światła na zewnątrz? Hmm? Powodów może być kilka. Jednym z nich jest na pewno to, że kiedy mamy światło widzialne, takie światło słoneczne, ono ma w miarę równy rozkład przez wszystkie częstotliwości. Ale jeżeli popatrzymy na światło sztuczne, tworzone właśnie przez podświetlenie monitorów, to tam widać trzy wysokie piki, ponieważ światło składa się z trzech kolorów diod. I te piki na wykresach wyglądają naprawdę strasznie i mogą przerazić niejedną osobę. Jednak w praktyce tego światła jest wielokrotnie mniej z monitora niż ze słońca, więc gorzej dla waszych oczu, jeżeli to wszystko jest prawdą, jest spędzić cały dzień na dworze. Wreszcie argument, który mogę powiedzieć matce, że teraz nie mogę wyjść na dwór, bo to szkodzi na oczy. Ale skupiając się na okularach, zerknijmy najpierw, co producent tych okularów pisze na swojej stronie. Standardowe okulary z antyrefleksem nie zawsze wystarczają, by chronić się przed światłem niebieskim emitowanym przez ekrany komputerów i smartfonów. W niektórych przypadkach czas spędzony przy monitorze wymaga dedykowanych rozwiązań, a najlepszym z nich są okulary z filtrem światła niebieskiego, blokujący aż dziewięćdziesiąt procent tego spektrum. Bardzo dużo. Tylko że naukowo to, to tak nie działa. I czy wiesz, że wysokoenergetyczne światło niebieskie czterysta dwadzieścia e, nanometrów może przeniknąć w głąb oka i doprowadzić do naruszeń w siatkówce? Promieniowanie to wpływa na zwyrodnienie plamki żółtej oka, dlatego ubierz zbroję i chroń swój wzrok już dziś. No brzmi to naprawdę fajnie marketingowo. No to czytamy dalej na tej stronie. B czterysta dwadzieścia, czyli jakaś super technologia, która blokuje sto procent promieniowania U V do czterystu nanometrów i pomimo mocnego filtra, ale mocnego filtra, jak zresztą zobaczycie teraz na birolu, to jest szkiełko, które jest z tym filtrem, a to jest standardowe, zwykłe szkiełko okularowe, które też przyszło w zestawie. Mocny filtr to to nie jest, bo w sieci znajdziecie okulary, które są w zasadzie aż bursztynowe. Ale co jest ważne, pomimo tego mocnego filtra, to inteligentny produkt, który przepuszcza korzystne światło niebieskie, czyli powyżej czterystu trzydziestu nanometrów dalej i nie wpływa tak bardzo na zmianę koloru widzialnego. I tu jest cały pies pogrzebany, bo jak spojrzycie sobie na jakikolwiek rozkład spektralny światła, jeszcze bez pomiarów, to poniżej czterystu trzydziestu to jest w zasadzie fiolet i ultrafiolet, a nie światło niebieskie. Więc to jest pierwsze ha? A drugie what the fuck pojawia się w momencie, w którym no tak, to blokuje światło niebieskie, ale nie wpływa na kolor. No to jak zabierzesz jeden kolor, to się kolor powinien zmienić, więc jeżeli się nie zmienia, to znaczy, że nie blokuje. No ale dostaliśmy w zestawie też taki fajny laserek, jak poświecimy, no to nie ma tego światła. Tylko że to światło, mimo że na żywo wygląda bardziej na niebieskie, to w kamerze już wygląda bardziej na fioletowe. I mierząc je spektroskopami, też wychodzi na to, że jest fioletowe, ale o tym za momencik. Siema Tomek.
Dzień dobry, dzień dobry.
Mam takie okulary dla graczy. Filtrują niebieskie światło. Powiesz o nich coś ciekawego?
E, powiem, ponieważ dzisiaj wszystko zweryfikujemy.
Tak więc witam Was, moi drodzy, w laboratorium Stilgara, gdzie przyjechałem z moimi okularami, z całym zestawem. Tu mam jeszcze dwie czyste soczewki, jest pokrowiec, są też okulary i laserek do testowania tych okularów, który wygląda po prostu świetnie. No jak na niego spojrzę, jest światło, nie ma światła i to jest spoko. Ale z mojej perspektywy ja Wam mogę powiedzieć, że no, są wygodne, niewygodne, czy też wydaje mi się, że coś dają albo i nie. To jednak chciałem to sprawdzić naukowo, więc Tomek przygotował tutaj cały zestaw zabawek.
Tak, więc mam tutaj spektrometry, spektrofotometry i dzisiaj będziemy sobie wszystko testować, ale zaczniemy od najważniejszego. Do tych okularów w zestawie dostajecie taki oto laser. Laser, który dla nas, dla naszych oczu wygląda na dosyć niebieski. I zasada jest taka, że jeśli poświecę dla Was na kamerę, to zobaczycie, że on wygląda, no jest taki jasny, on jest tak naprawdę jasny, ale kiedy?
Bardziej różowy.
Tak, i jest również troszkę fioletowy, ale kiedy damy przed ten laser te właśnie okulary, to możecie zaobserwować, że nagle to światło zanika. Czyli mamy wniosek, że te okulary działają, bo blokują to światło, prawda? Więc są świetne i blokują bardzo złe niebieskie światło. Tylko jest jeden problem. To nie jest niebieskie światło, to jest światło U V.
I na tym moglibyśmy skończyć materiał, bo tak, światło zablokowane, okulary działają, wszystko się zgadza.
Tak.
Ale po co nam w ogóle takie okulary i czy to światło, które one blokują, ma jakikolwiek większy wpływ?
Nie do końca, ale to jeszcze za chwilę sprawdzimy za pomocą spektrometrów i czy one blokują jakieś niebieskie światło, takie, które istnieje w naszych monitorach, a nie takie, które ma trzysta dziewięćdziesiąt pięć nanometrów, bo to właśnie musimy teraz sprawdzić. Więc zaczynamy od takiego bardzo fajnego, fantastycznego spektrometru, który sobie zbudowałem na bazie Raspberry Pi i spektroskopu z przodu, aby zrozumieć, jakie tak naprawdę mamy tutaj światło. Ponieważ kiedy popatrzę sobie na światło dzienne, widzimy przepiękny, standardowy rozkład światła słonecznego. Kiedy zaś popatrzymy sobie na monitor, to jesteśmy w stanie za pomocą tego urządzenia, czy za pomocą mojej kamery, do której za chwilę przejdziemy, zobaczyć, jak wygląda podświetlenie w monitorach. Ale za pomocą takiego również urządzenia, które jest przeze mnie skalibrowane, możemy zrozumieć, co to jest tak naprawdę za światło. I kiedy sobie to poprawnie tak naprawdę ustawimy i nakierujemy naszą kamerę na to światło z lasera, to zauważymy, że pomiar tego lasera wynosi trzysta dziewięćdziesiąt cztery kropka sześć nanometrów, okolice trzysta dziewięćdziesiąt pięć nanometrów, czyli to nie jest światło niebieskie, to jest światło fioletowe, a w zasadzie ultrafioletowe, U V. I to również
Yikes?
możemy sobie sprawdzić za pomocą mojej jeszcze dokładniejszej kamery, która działa na identycznej zasadzie, tylko mamy znacznie lepszy sensor, znacznie lepszy spektroskop, znacznie lepszy obiektyw. I to jest spektrometr, który sobie sam zbudowałem i który ma ogromną rozdzielczość poniżej tak naprawdę nanometra, czyli to jest taki poziom światowy, jeśli chodzi o rozdzielczość, ale nie jeśli chodzi o taką, można powiedzieć, płaskość tej linii, ale to w tym przypadku akurat w ogóle nie jest ważne. I również za pomocą tego możemy zrobić ten sam test i kiedy właśnie sobie nakierujemy to światło z lasera na mój spektroskop, to zauważymy tutaj bardzo mocną fioletową linię po lewej stronie, która również w przypadku z tego spektrometru odpowiada wartością trzysta dziewięćdziesiąt pięć nanometrów. Więc to nie jest światło niebieskie. A zatem te okulary, do których dostajemy taki właśnie laser w zestawie, nie blokują światła niebieskiego, tylko blokują światło U V. A co blokuje światło U V? Praktycznie wszystko. Jeśli coś mamy zrobione z tak zwanego polycarbonate, albo mamy szyby w naszym balkonie i tak dalej, to to również blokuje światło U V. Moje okulary również leciutko. To będzie mniej słabiej widać.
W sumie blokuje? Nie, nie, nie blokuje, Tomek, widać.
Nie, jednak słabiej. Kurde, nie mam.
Ue, oszukałeś.
Mam szklane, lepsze soczewki. Oszukali mnie. Musiałbym mieć...
A poczekaj, w sumie nie sprawdziłem, bo dostaliśmy drugi komplet. To są plastikowe szkła, które dostałem drugie do tego zestawu.
To jak są to plastikowe, bardzo lekkie właśnie czuć, to powinny działać.
Nie.
Nie, czyli to w ogóle nie są niczym ani pokryte, ani zrobione i tak dalej. Więc to akurat nie, nie blokuje. Czyli tutaj jest to jakby warstwa prawdopodobnie refleksyjna, która odbija, bo widzę, że kiedy...
W sumie w drugą stronę powinieneś patrzeć, bo to ma nie z oczu światło, to nie jesteś Supermanem.
Tak, tak, ale popatrz na moje czoło, co nie? Widzisz, że się odbija na moim czole teraz.
<laughs> No. Tak.
Bo to jest refleksyjna właśnie warstwa, ale tak, tak, masz rację, że to się tak powinno patrzeć.
e, która właśnie to światło U V, co ważne U V, nam odbija. Więc popatrzmy teraz na światło niebieskie, czyli z takich źródeł, które możemy sprawdzić, jak na przykład lampa, monitor i tak dalej. I teraz mamy właśnie jakby spektrometr mojej lampy, która jest lampą bardzo chwaloną, która ma bardzo dokładne światło ze względu na użycie różnych tak naprawdę rodzajów L E D ów w środku. Mamy tutaj oczywiście niebieskie L E D y podświetlające czterysta czterdzieści pięć nanometrów i jeśli te okulary blokują jakieś światło niebieskie, czyli te czterysta czterdzieści pięć nanometrów, wartość całkowicie standardowa dla wszystkich monitorów, e, ciekłokrystalicznych, ponieważ tam mamy podświetlenie z niebieskich L E D ów właśnie, no to ten pik dla czterysta czterdzieści pięć powinien spadnąć. I on, z tego co widzę, troszeczkę może nam spadnąć, ponieważ, ponieważ te okularki są... E, tak. I on, z tego co widzę, powinien nam troszeczkę spaść, ponieważ te okularki są leciutko zażółcone. Ale zobaczmy, jak to wygląda w rzeczywistości. Tak więc pierw test robię z okularami, czterysta czterdzieści pięć, taka wartość. Moim zdaniem brak jakiejkolwiek różnicy, oprócz tego, że z okularkami <laughs> tak, prawda, tak.
Jest U V się zmienia tylko. W sensie to fioletowe na dole, jak zobaczysz, to, to jest realne.
Światło U V trzysta dziewięćdziesiąt pięć, yy, znaczy taki, tak, tak.
Tam się zmienia, ta górka po lewej stronie się zmienia, a reszta, reszta nie drgnie nawet.
Nie, jedyne co się zmienia, to właśnie wartość typowo ultrafioletowa, no typowo tak naprawdę fioletowa w tym przypadku, trzysta dziewięćdziesiąt pięć nanometrów, cała reszta jest praktycznie identyczna, więc to nawet nie ma wpływu na światło niebieskie, no bo nie może mieć wpływu na, na światło niebieskie. Gdyby miało wpływ na światło niebieskie, to te soczewki byłyby bardzo, bardzo żółte. I zróbmy ten sam test, ale na monitorze, no bo do tego to zostało stworzone. No i teraz mamy widok na mój monitor, gdzie mamy standardowe podświetlenie P F S, tak więc mamy również pik w okolicach czterystu czterdziestu nanometrów i po zbliżeniu się okularów czy bez okularów tak naprawdę nie ma jakiejkolwiek wręcz różnicy. Oprócz tego, że obrazek może być troszeczkę, odrobinkę bardziej zaciemniony z tego względu, że jakakolwiek przerwa, znaczy jakakolwiek warstwa między spektrometrem a źródłem światła nie ma stuprocentowej przepuszczalności, czyli tylko powiedzmy dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent, więc zawsze kilka procent światła to zablokuje. Może troszkę ciemniej wyglądać ta część, która patrzy przez światło, przez ten.
Powiem tak, patrzę sensorem przez całość, no bo mam okulary w środku i dookoła też widzę.
Mhm. No, no, no.
Nie ma szans. Ja nie widzę nic.
Nie, to na nic to tutaj nie wpływa, no bo, no bo nie może wpływać. Więc to blokuje, tak jak mówię.
I to są materiały Stilgara. To nie wpływa, bo nie może wpływać, no bo tak. <laughs>
Tak, więc to jest święta świętość. Dla pewności, żeby nie było, sprawdzimy sobie jeszcze za pomocą dwóch profesjonalnych spektrometrów. To jest jeden taki profesjonalny do użycia z monitorami za około tam dziesięć tysięcy złotych. To jest taki profesjonalny, również ala medyczny za około dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści tysięcy złotych, w zależności od tego, jakie końcówki chcemy, żeby to jeszcze raz po prostu porównać jeden do drugiego.
Tomek, mam okulary, które kosztują kilkadziesiąt, nie wiem nawet czy kilkaset, nie wiem jaka jest ich cena w tym momencie.
Ty chcesz testować sprzętem za sto tysięcy łącznie.
<laughs> Dokładnie, no jak mają takie rzeczy opisują na stronach, to trzeba to zweryfikować, prawda? Więc to jest bardzo ważne. Dobra, test numer jeden, czyli zrobimy to tak.
O nie.
O, to jest pomiar pierwszy tego właśnie monitora. On ma znacznie mniejszą dokładność niż ten mój, niż moja własna kamera, więc te ostatnie rzeczy czerwone się tutaj zlewają, ale to nie ma znaczenia. Pierwszy pik czterysta czterdzieści pięć, czterysta czterdzieści nanometrów to jest właśnie pik dla światła niebieskiego. I teraz zróbmy to samo, tylko oczywiście muszę tutaj nałożyć jakby okular przed nasz sensor.
Pokaż jeszcze raz.
Tak.
Okej.
Ten właśnie, żeby to było możliwie jak najlepiej.
Dobra.
I robimy ten test raz jeszcze. Zdejmujemy. Moim przynajmniej zdaniem <laughs> nie ma tu jakiejkolwiek różnicy.
No te czerwienie inaczej wyglądają, ale to jest jedyna różnica moim zdaniem. Chociaż wiesz, widziałem to chwilę temu i, i, przez, i przez obiektyw, więc nie wiem.
Hmm, to jeszcze raz. sześć tysięcy. I już, to wróci, wrócimy do poprzedniego. Tak wyglądało przed, tak, a tak wygląda teraz.
A, czekaj, wróciłeś.
Nie ma przed, teraz, przed, teraz. Praktycznie nie ma jakiejkolwiek różnicy tutaj.
Nic się nie zmienia.
Różnica troszeczkę w intensywności. To, że jest tam zmiana w temperaturze te sto, to jest tak naprawdę błąd pomiarowy w tym przypadku, bo robimy to ręcznie. Najważniejsze, co powinniśmy zauważyć, to spadek niebieskiego, którego po prostu tutaj jakby nie widać. Więc zróbmy jeszcze ostatni test. Teraz mamy spektrometr na monitorze, zrobimy tutaj pomiar spektralny naszego monitora. Zrobiłem już normalny, teraz zrobię jeszcze jeden, gdzie między tą warstwą będą również okulary. Ja to muszę ręcznie przytrzymać, teraz spektrometr będzie troszkę oddalony od monitora. Logiczne, że pomiar jasności będzie troszkę mniejszy, ale najważniejszy jest pomiar światła niebieskiego. Mierzymy to raz jeszcze. E, więc tak. To, co teraz widzicie, to jest test rozkład spektralny tego monitora z podświetleniem P F S bez okularów. Nas najbardziej interesuje wartość czterysta czterdzieści pięć do czterysta pięćdziesiąt nanometrów dla światła niebieskiego. I tak wygląda bez okularów, a tak wygląda z okularami. Nie wiem jak dla Was, ale jak dla mnie <laughs> zero różnicy. Oprócz tego...
Poczekaj, poczekaj, tu jest różnica, tu, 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 tu na dole.
Gdzie, gdzie?
Na dole, na, za sam, sam początek niebieskiego.
Tutaj trzysta dziewięćdziesiąt pięć, nie, tutaj czterysta dwadzieścia. To jest całkiem możliwe, że no.
A przełącz. Jest różnica.
No, to, ale to też może wynikać z tego, że z okularami jest ogólnie troszkę ciemniejszy ten wykres, bo on był oddalony od monitora, więc automatycznie jasność poszła troszkę w dół i całkiem możliwe, że tu też ścięło.
Mhm.
Ale tak jak mówię, no, światło niebieskie w monitorach to jest to, więc czy masz te okulary na sobie, czy nie, rozkład spektralny z monitora, który pada na ciebie, jest identyczny, <laughs> on się nie zmienia, tak więc jeśli używasz tych okularów, czy też nie, to sam obraz jest po prostu identyczny w obydwu przypadkach. Jakby no, nic z tym obrazem dosłownie praktycznie nie robi, to ma prawie że zerowy wpływ.
Tomek jeszcze ustawia jeden test, bo w sumie każdy komputer z Windowsem ma coś takiego jak tryb nocny, gdzie wszystko robi się bardziej żółte. Bardziej żółte równa się mniej niebieskiego. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało na spektrum. Czy realnie będzie mniej tego światła niebieskiego emitowanego przez ekran, czy może jednak nie.
Więc teraz widzimy rozkład widmowy mojego monitora bez okularów, bez trybu nocnego A teraz mamy tryb nocny pokazany, gdzie mamy znaczny spadek niebieskiego światła, podbicie tak naprawdę czerwieni względem całej reszty, ponieważ obraz jest bardzo mocno zażółcony, a co tym idzie automatycznie niebieskie światło jest znacznie niższe niż było bez niczego. Więc jeśli chcecie mieć jakiś ekran, który ma mniej niebieskiego światła, pomimo tego, że naukowo nie ma potwierdzenia, aby to miało jakikolwiek aktualnie negatywny wpływ na nas, to możecie użyć właśnie trybu nocnego, bo ten tryb nocny ma sens. Mamy coś takiego jak cykl dobowy, gdzie wstajemy, kiedy zaczyna być coraz bardziej niebiesko, w południe jest jak najbardziej niebiesko, wieczorem mamy zachód słońca, staje się bardzo żółto, jest noc. Dla naszego ciała to jest właśnie informacja, że okej, czas wreszcie spać. Więc mamy takie połączenie między naszym cyklem dobowym, produkcją melatoniny, a światłem, na który patrzymy. Jeśli widzimy ekran, który jest bardzo niebieski, naszemu mózgowi będzie się wydawało, o nie, jest południe, jest bardzo jasno, musimy mało melatoniny robić, muszę mieć energię, bo jest środek dnia. A kiedy jest bardzo żółto, bo jest zachód słońca, to nasze ciało mówi, ok, mogę odpocząć, pro-, produkujemy coraz więcej melatoniny, czas iść spać i dzięki temu łatwiej nam się usypia. Więc w nocy ten tryb nocny na monitorze może mieć sens. Jeśli siedzicie przed takim monitorem, to wtedy z trybem nocnym, kiedy ten ekran jest naprawdę żółty, możemy produkować więcej melatoniny, łatwiej może nam się usnąć. A dodatkowo taki ekran, który jest zażółcony, ma również, mm, e, tak niepoprawnie mówiąc, mniejszą jasność. On ma mniejszy wpływ na nasze oczy, ponieważ jest ciemniejszy, wydaje się on nam automatycznie wręcz wtedy wygodniejszy, ponieważ istnieje coś takiego jak, e, bo mamy coś takiego jak Photopic Vision, czyli właśnie to jest taki rozkład, można powiedzieć, niepoprawnie mówiąc, spektralny naszego oka, gdzie barwy w okolicach zieleni są dla nas zawsze najbardziej intensywne. Więc jeśli sobie odbijemy tą całą wartość niebieską, to ten, e, dla naszego oka ten obraz wydaje się przyjemniejszy, ciemniejszy, bardziej relaksujący, po prostu jest ciemniejszy, <laughs> więc automatycznie w nocy, kiedy nasze źrenice się rozszerzają, bo jest ciemno wokół nas, e, ten ekran wydaje się tak, jakby się z niego fajniej korzystało. I dlatego wiele tego rodzaju okularów, e, działa, ponieważ działa wtedy placebo. I placebo działa z tymi okularami bardzo, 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 bardzo mocno. I jeśli ktoś w to wierzy, jeśli ktoś nie wie, jak wygląda nauka w tym temacie i nie wie, że te okulary w rzeczywistości nie mają jakiegokolwiek wpływu na rozkład widmowy waszego monitora, czyli na nic tak <laughs> naprawdę nie wpływają, jeśli chodzi o podświetlenie z monitorów, e, no to wtedy może uwierzyć w placebo, które jest przepotężne, no bo bardzo dużo się o tym mówi i wtedy się zaczyna to wierzyć i lepiej czuć.
Jedno producentowi tutaj trzeba oddać, że jest bardzo precyzyjny w swoim opisie i okulary są takie jak opisywane, czyli blokują poniżej czterystu trzydziestu nanometrów, a powyżej czterystu trzydziestu nanometrów przepuszczają. Mam z tym jednak tylko jeden problem, bo poniżej czterystu trzydziestu to jest w zasadzie właśnie bardziej fiolet, ultrafiolet, a to niebieskie światło w monitorach jest bliżej czterystu pięćdziesięciu nanometrów. I na to już wpływu żadnego nie mają. W ogólnym ujęciu światło niebieskie jak najbardziej ma wpływ na nasze zdrowie, na nasze zmęczenie, na naszą chęć do działania oraz na nasze zasypianie. Ale nie ma to wpływu z tym, że to światło jest szkodliwe w jakiś sposób, ale ma to bezpośrednią korelację z regulowaniem naszego cyklu dobowego, o którym powiedział też Stilgar. Więc jeśli mam być szczery, to podsumuję ten materiał w ten sposób. Jeżeli macie problem z zasypianiem po siedzeniu przez długi czas przed komputerem, to tryb nocny w telefonie czy właśnie w komputerze jest bardziej niż wystarczający, a oszczędzicie sobie dodatkowego wydatku. Teraz mam nadzieję, że wszystko z tym niebieskim światłem jest jasne. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, no to zostawcie je w komentarzach, a ja widzę się z Wami w następnym materiale. Do zobaczenia, na razie i cześć!